Radość to cecha, która charakteryzuje chrześcijan. Wynika to jasno z nakazu, który święty Paweł zostawia w liście do Filipian w czwartym rozdziale, gdy mówi: radujcie się zawsze w Panu. I powtarza to jeszcze raz, powtarzam, radujcie się. Żeby taka radość w Panu była rzeczywiście prawdziwa, to najpierw musi być ten zachowany kontakt z Panem. Kontakt z Panem jest to kontakt duchowy. Chodzi o to, ażeby żyć bez grzechu, ażeby żyć w łączności z Bogiem, ażeby żyć w łasce uświęcającej. Kontakt, który pochodzi od ducha. Mamy także element radości, który dotyczy naszego ciała, który wynika z tego, że mamy pewne przyzwyczajenia, pewne schematy działania, pewne ulubione swoje uczucia, w których często trwamy. I tutaj także do tych naszych przyzwyczajeń odnosi się ten nakaz świętego Pawła. Starajcie się żyć zawsze w Panu. I tutaj także odnosi się do tego nakaz świętego Pawła: radujcie się zawsze w Panu. O tym pocieszaniu siebie yy, mówi Pismo Święte w wielu miejscach, między innymi w Księdze Mądrości Syracha czytamy yy, takie słowa. Nie wydawaj duszy swojej smutkowi, ani nie dręcz siebie myślami. Radość serca jest życiem człowieka, a wesołość męża przedłuża jego dni. Wytłumacz sobie samemu, pociesz swoje serce i oddal długotrwały smutek od siebie. Wyraźnie yy, Księga Mądrości Syracha wskazuje na pracę, którą można wykonać wobec siebie samego, wobec swoich przyzwyczajeń, wobec swoich różnych polubionych przez siebie nastrojów, ażeby odsunąć od siebie te, które są negatywne, a przeżywać radość. Dlatego wszystkie techniki, które odnoszą się do tego, aby brać swoje ciało w niewolę, ażeby nauczyć się panować nad swoimi emocjami, ażeby nauczyć się kształtować w sobie radość i mieć ta, taki nastrój cały czas, mocno wpisują się jako sposoby realizacji Słowa Bożego. Dlatego nie tylko trzeba te techniki poznawać, ale także je stosować. Zachowywać łączność z Panem w duchu i brać w niewolę swoje ciało, ażeby nieustannie się radować.